Hej, nazywam się Mati.
A ja Adam.
Zgłosiliśmy się na samorząd szkolny, dlatego że uważamy, że mamy świetne pomysły, takie jak
Bitwa na śnieżki, ognisko, wieczór filmowy czy też festiwal kolorów.
oraz kiermasz, noc w szkole, ślizgawka, baloniada, dzień gier, gry rekreacyjne na dworze, zawody międzyklasowe w, w sporcie, piłce no, w piłce nożnej, siatkówce oraz uczniowska noc, uczniowska noc kabaretowa, Baranek Show. To wszystko. Pa! Głosujcie na nas!
Dobra.
Hej!
Nic zapomnieć.
Maja i Grzesiu. To my! Chcemy zgłosić naszą kandydaturę koncert.
Na przewodniczących szkoły.
Co możemy zaoferować?
Super, mega fajną szkołę. Głosujcie nas i tyle. Slay.
Witamy wszystkich tutaj.
Witamy. Ja.
Ja jestem Ryszard, to jest Mateusz.
Tak, i w naszej kadencji wyborczej na prezydentów szkoły y, mamy zamiar y,
Dodać odświeżacze do toalet.
mamy zamiar zrobić kilka fantastycznych dni, jak na przykład Dzień Przebierańców, Dzień Herbaty, Kawy.
I będzie jeszcze kilka pomysłów, ale ich nie ma na plakacie.
Ponieważ nie chcieliśmy wam dużo pokazywać, nie chcieliśmy wam za dużo mówić, chcielibyśmy, aby wam było jak najlepiej w tej szkole, coraz lepiej i z klasy na klasę coraz bardziej się cieszyli edukacją w S P osiemnaście.
Dlatego zachęcamy Was do głosowania na nas.